Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know.
Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Nie było mnie, no dość długo mnie nie było, ale to dlatego, że byłam trochę chora. Trochę chora, rozłożyło mnie jakoś na tydzień. Przez to, że byłam też chora, to źle się czułam trochę psychicznie, ale już wracamy do żywych, już się czuję znacznie lepiej, więc stwierdziłam, że dzisiaj nagram dla Was tego vloga. Dzisiaj jest sobota, będzie pewnie dużo ludzi, tym bardziej, że jest naprawdę przepiękna pogoda na zewnątrz. W końcu się zrobiło ślicznie. Ja już nie mogłam się doczekać. Wczoraj było tak ciepło, że chodziliśmy w krótkich rękawkach, dosłownie. Znaczy ja nie chodziłam, bo ja jestem zmarzluch, ale moje dzieci jak biegają, no to jest im gorąco, więc one były w krótkich rękawkach. No i tak się cieszę, że już to lato do nas idzie. Chyba dzisiaj jest najcieplejszy dzień, jak patrzyłam, z tych, które mają teraz być, a ma być bardzo dużo słonecznych dni i się strasznie cieszę. No bo w końcu to lato do nas idzie, ile można czekać na to lato. Dzisiaj przyjeżdża do mnie koleżanka ze swoimi dzieciakami. Właśnie niedawno urodziła trzecie dziecko i powiem Wam, że z dwójką już jest ciężko, a co dopiero z trójką. Dzisiaj właśnie go zobaczymy, bo to jest chłopczyk, ma na imię Leon. No ta koleżanka już urodziła jakiś czas temu, ale dzisiaj się dopiero spotykamy. No i fajnie, bo w końcu będziemy mogły chodzić na plażę, będziemy w końcu mogły bawić się wodą, a moje dzieciaki uwielbiają się nią bawić. W ogródku będziemy mogli sobie siedzieć. No, mam nadzieję, że w tym roku się polepszy ta pogoda, że będzie to lato, nie tak jak w zeszłym i jeszcze rok wcześniej. No bo te dwa lata ostatnie to lato było okropne. Wiadomo, że z dzieciakami no to fajnie mieć pogodę. Nie lubię z nimi siedzieć ciągle w domu, lubię im właśnie coś wymyślać. Dzisiaj wpadłam na pomysł, nie wiem, czy się wyrobimy z tym wszystkim i zdążymy, ale jak nie, to zrobimy to jutro. Chcę zrobić takie zabawy dla dzieci z kartonów. Widziałam właśnie na TikToku albo gdzieś takie fajne wymyślone z kartonu zabawy i stwierdziłam, że pójdę dzisiaj do Primarka, wezmę stamtąd jakieś kartony i z tych kartonów zrobię im takie śmieszne zabawy. Jedną z nich jest zbieranie kwiatuszków na zewnątrz i wsadzanie tych kwiatuszków w takie dziurki. Jak się uda, to zrobimy to dla wszystkich dzieci, bo będą tutaj czwórka dzieci, no i jeszcze ten noworodek, więc piątka dzieci, po prostu przedszkole.
Teraz Oliwia już ma half term, więc już nie będzie chodziła przez 2 tygodnie do szkoły, no bo są święta wielkanocne. Fajnie jakby była ta pogoda, bo wtedy byśmy mogli z niej naprawdę skorzystać. A przeważnie jak jest half term, to nigdy nie ma tej pogody, ale odpukać, miejmy nadzieję, że tym razem będzie. Ja jestem uzależniona od czekolady i powiem Wam, że ostatnimi czasy pracuję nad tym, żeby tej czekolady właśnie nie jeść. No i ostatnim razem wytrzymałam 2 tygodnie, a teraz wytrzymałam 3 tygodnie i słuchajcie tego. Moja mama wysłała mi paczkę z Polski i w tej paczce oczywiście dała czekoladę. No i co zrobiłam? Musiałam zjeść tą czekoladę, bo nie mogłam się oprzeć. Jeżeli ja mam czekoladę w domu, to ja muszę ją zjeść, rozumiecie to? A jak ja nie mam tej czekolady, to ja jej wtedy nie jem. Znaczy staram się nie jeść, walczę ze sobą strasznie, ale wytrzymałam prawie 3 tygodnie. Od jutra znowu będę próbowała wytrzymać, nie jedząc czekolady, bo powiem Wam, że ja się bardzo źle czuję po tej czekoladzie. Wcale się dobrze nie czuję, to jest chwilowa przyjemność, to nie jest warte tego zdrowia. Więc od jutra znowu będę próbować jej nie jeść. No i może tym razem wytrzymam cały miesiąc, no bo najpierw 2 tygodnie, 3 tygodnie, prawie, <laughs> no a teraz może wytrzymam miesiąc, pomimo że naprawdę to nie jest łatwe, ale da się, pamiętajcie, da się. Jak już dostałam tą czekoladę od mojej mamy, no to oczywiście poszłam do sklepu i kupiłam sobie sernik. Jako że teraz jest jakaś faza na dubajską czekoladę i na pistacje i w ogóle, no to w polskim sklepie mają pączki pistacjowe, które uwielbiam. Wcześniej jadłam pączki z nutellą z tego polskiego sklepu, a teraz się przerzuciłam na pączki z pistacją. No i jak byłam po tego pączka, to zobaczyłam, że jest sernik pistacjowy. Ja uwielbiam serniki, ja jestem wielkim smakoszem serników. Sernik to chyba moje ulubione ciasto, no więc oczywiście kupiłam i spróbowałam. I powiem Wam, że wydałam pieniądze w błoto. A dlaczego? Ponieważ ten sernik wcale nie jest dobry. Ja lubię serniki ogólnie, ale jeden mi tak najbardziej smakuje. Jest to sernik Izaura i jemu się nie mogę oprzeć. Ale tego sernika często nie ma w tym sklepie, więc o tyle dobrze, więc nie kupuję. Jak już jest, to trzeba go zjeść, co nie? Moje księżniczki od rana oglądają bajkę, tak?
Tak.
I czekacie na ciocię, co? Już się nie mogą doczekać. Oliwcia to jest taka, że zawsze rano wstaje, ubiera się szybko i ona już wie, że ciocia przyjedzie. To jest jedyny dzień, kiedy Oliwia się tak szybko ubierze, <laughs> tak? <laughs> Bo ona już chce ciocię i ona czeka od rana na ciocię i cały czas przychodzi do mnie z pytaniem, no kiedy ciocia już będzie? Kiedy ciocia już będzie? Tak? Tak jest.
Really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
Wyszłyśmy na pole, jak to się u nas mówi w Krakowie. Wyszliśmy na zewnątrz i jest dość zimno. Wcale nie jest tak ciepło, jak się wydawało. Myślałam, że dzisiaj będzie dość ciepło, ale jest zimny wiatr. Może się ociepli trochę później. Nasz ogródek wygląda tak, tu jest wejście. Nie jest to zbyt duży ogródek, ale on tak wygląda. Dziewczynki tu mają swój domek do zabawy, trampolinę. Tutaj się opalam zazwyczaj. Tam jest stolik. No i rosną nam tu jeszcze takie palmy. A tu jeszcze jest taka szopa i w tej szopie zazwyczaj sobie chowam takie ogrodowe rzeczy. Minusem tego ogródka jest to, że nie ma tutaj słońca jeszcze. Znaczy, no jak widzicie, jest tu trochę słońca, ale to nie jest tyle, ile bym chciała. Dosłownie to jest tylko ten kawałek tutaj. Trzeba tu trochę posprzątać, no ale nie będziemy tego dzisiaj robić. Będziemy to robić dopiero jak już się trochę ociepli. Tutaj mamy okno i szkoda, że to okno nie jest drzwiami, bo mielibyśmy idealne wyjście na zewnątrz, no ale niestety trzeba chodzić naokoło, więc tutaj mamy wyjście. Nagrywałam wam właśnie, jak robię jajecznicę i się nie nagrało, ale opowiem wam to jeszcze raz. Możecie słyszeć pralkę w tle, bo oczywiście jak zawsze muszę prać. Ja jestem osobą, która interesuje się zdrowym odżywianiem, zdrowymi rzeczami, co nam szkodzi i tak dalej, co jest dla nas ok. No i przeczytałam, że szklane garnki, szklane patelnie są najzdrowsze dla nas. Wtedy się nie wydzielają żadne substancje, które będą nam szkodzić, tak jak na przykład w przypadku teflonu i tak dalej. No więc kupiłam sobie szklany garnek i kupiłam sobie szklaną patelnię. I stwierdziłam, że no super, będę w końcu się zdrowo odżywiać, ale niestety jak garnek jest, no w miarę się tam spisuje, bo w garnku to głównie robisz zupę, więc to jest w miarę dobre. Tak patelnia to już nie za bardzo, ponieważ jak możecie zobaczyć, robiłam przed chwilą jajecznicę dla Oliwii i dla Mi i oczywiście na tej patelni wszystko się przypala. Dosłownie wszystko się przypala, jest wszystko przypalone. Nie kupujcie nigdy szklanych patelni. Ja tą patelnię będę używać, no bo już ją mam, ale mimo wszystko już wiem na przyszłość, żeby szklanych patelni nie kupować, pomimo że są najzdrowsze, ale garnki mogę Wam polecić, bo rzeczywiście są ok. Zobaczcie, jakiego mam dziedziusia malutkiego. O, dawno nie miałam takiego małego dziedziusia w rączkach. Już zapomniałam, że jak dzieci się rodzą, to są takie malutkie.
Falling down, I will keep on searching for my highs. You can say
Wyszłyśmy właśnie z domu i idziemy na plac zabaw, żeby dzieciaki się trochę pobawiły. Oczywiście za ciepło się ubrałam. <laughs> Nigdy nie wiem po prostu, jak się ubrać na taką pogodę. Jak wcześniej myślałam, że jest strasznie zimno, bo wieje, tak teraz jest naprawdę, naprawdę ciepło. Poubierałam tak samo moje dziewczynki. No i chyba musimy się jednak rozebrać. Mia sobie wzięła lalkę, którą ja muszę wieść. <laughs> Nie ma to jak wiezienie lalki.
Twoja moja, twoja moja.
No, mamy tutaj całe przedszkole, a piąte jest tutaj.
I lost my mind, I will keep on holding my head high.
<laughs>
Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly.
Pokażę Wam, jak się ubrałam. Ogólnie myślałam, że jest bardzo zimno i założyłam sobie bluzkę z długim rękawem. Potem założyłam na to bluzę, no a na to nałożyłam jeszcze kurtkę, bo tak wiało mi w naszym ogrodzie. Teraz się cieszę w sumie, że ubrałam tyle warstw, bo jak zawieje wiatr, to jest naprawdę zimno i teraz jest tak, że raz ściągam kurtkę, bo właśnie akurat jest teraz ciepło i mogę ją ściągnąć, a zaraz zawieje taki wiatr, że będę ją ubierać. Trzeba się po prostu chyba ubierać na cebulkę. Moim dzieciom jest jak zwykle ciepło, one są w krótkich rękawkach, a mnie jest jak zwykle <laughs> zimno.
Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know.
Dzisiaj jest ostatni mój dzień, kiedy jem słodkie. No to kupiłam sobie pączki pistacjowe i zobaczcie, jak one wyglądają. One są tutaj posypane taką posypką z pistacją i w środku mają nadzienie pistacjowe, które jest naprawdę obłędne. Ale to już jest ostatni mój dzień, kiedy to będę jeść, więc muszę się tym jeszcze <laughs> nacieszyć. Zrobiłam sobie zakupy z Shein. To się nie mówi Shein, to się mówi Shein. Dla tych, co nie wiedzą. I z Temu też sobie zrobiłam zakupy. Już trochę przejrzałam te paczki i niektóre rozmiary się nie zgadzają, ale to Wam zaraz wszystko pokażę. Trochę tych rzeczy zamówiłam, ale większość chyba myślę, że będę odsyłać albo wymieniać, bo się nie zgadza tutaj rozmiar. No więc tak, może zaczniemy od właśnie tego Shein. No i pierwszą rzeczą to jest taka fajna torba. To jest torba na plażę, ona jest super. Spodobała mi się pod tym kątem, że jak będzie gdzieś piasek, to ten piasek będzie z tego wypadał i nie będzie tego piasku w torbie. No i tu jest idealna torba właśnie na plażę, na zabawki dla dzieci. Na pewno będę ją używać. Zapłaciłam za nią około 3 funty, a w Primarku chyba kosztuje z 6, jak nie więcej. Nie jestem pewna, ale no po co przepłacać. Więc to jest pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą to są takie rajstopy. I te rajstopy to są takie zwykłe kabaretki i ja chciałam, żeby miały na sobie jeszcze takie diamenciki. Nie wiem, czy widać te diamenciki, ale one się tak mienią.
No i te diamenciki mają taki kolor niebieski, a ja chciałam, żeby one były właśnie takie srebrne. No i właśnie je będę chyba zwracać, bo no nie podobają mi się te diamenciki, tak szczerze. Wygląda to strasznie tandetnie. Chciałam taki ładny efekt mieć, ale no nie wygląda to za fajnie. Będę jeszcze mierzyła, więc zobaczę, może na nodze będzie to lepiej wyglądało. Kolejną rzeczą to są takie klapki. I te klapki wyglądały trochę inaczej na zdjęciu. Chciałam sobie kupić takie właśnie klapki na plażę. One wyglądały trochę ładniej, naprawdę trochę ładniej wyglądały na zdjęciu. Może jak mi się uda, to Wam wstawię tutaj to zdjęcie, jak one rzeczywiście wyglądały. No i nie udało mi się z rozmiarem, są troszeczkę za małe, więc jakby był rozmiar większy, to by mi pasowały. Więc te klapki albo zwracam, albo wymieniam. Jeszcze się zastanowię. Kolejną rzeczą to są takie kokardki, to są takie spinki, takie żabki, czy jakoś tak się na to mówi. No takie kokardki, Oliwia lubi bardzo takie rzeczy. Już sobie oczywiście tutaj jedną <laughs> przywłaszczyła, już jednej nie ma, bo tak jej się spodobały. Myślałam, że przyjdą trochę większe. Te kokardki na pewno sobie zostawię. Kolejną rzeczą to są takie ładne kolczyki i powiem Wam, że strasznie mi się spodobał ten kolor turkusowy. Myślałam, że będą... Wszystko jest takie, że myślałam, nie? Tam wszystko ogólnie piszę pewnie w opisie. Ja tych opisów za bardzo nie czytam, dlatego później to się wszystko nie zgadza, jak przychodzi. Ale no pisało, że są dość długie, tak mi się wydaje, więc chciałam trochę dłuższe. No te nie są aż takie, jak chciałam, ale też mi się podobają i je sobie chyba zostawię. Ostatnią rzeczą to jest takie, co reklamują to na TikToku non-stop. Ja to kupiłam na Temu, nie wiem ile to kosztowało na TikToku, ale stwierdziłam, że kupię to na Temu. To można o coś zaczepić, a później tutaj się zaczepia telefon. O, ten telefon jest na magnes, znaczy to jest na magnes, więc ten telefon się tak trzyma. Jest to fajna opcja ogólnie do właśnie nagrywania, a ja dużo nagrywam telefonem, więc myślę, że to będzie idealna opcja dla mnie. Jeszcze z Shein przyszło, ale w innym czasie mi doszło. To były takie dzwony. I powiem Wam, że na zdjęciu te dzwony zupełnie inaczej wyglądały. One są po pierwsze za duże. O, proszę, one są za duże na mnie. Ja bym potrzebowała chyba dwa rozmiary mniejsze. Jako że mam długie nogi, potrzebuję spodni, które mają długie nogawki i pisało, że to jest na właśnie wysokie osoby. No jak przymierzyłam, to to nie jest na wysokie osoby. No i nie podoba mi się to, więc to na pewno zwrócę. Kolejna paczka to jest paczka z Temu. Ta paczka przyszła dosłownie dzisiaj. No i wy pewnie już wiecie, co to jest. To jest takie teraz mega popularne. To się tutaj wsadza na głowę, przypina się spinką No i później owija się włosy na to i zostawia na noc. A rano, jak już to ściągniesz, to masz mieć super pofalowane włosy. Nie wiem, czy to się robi na mokre włosy, czy na suche. Wydaje mi się, że chyba się powinno robić na mokre. Wtedy będzie lepszy skręt. Muszę na ten temat przeczytać. Kolejną rzeczą to jest sukienka. No i ja wiem, że w tamtym roku, albo jeszcze 2 lata temu, ja zawsze jestem spóźniona z modą, jeżeli chodzi o mnie. Ja nie idę za modą. Jak coś mi się podoba, to po prostu to kupuję. 2 lata temu podobała mi się taka sukienka, ale nie mogłam jej nigdzie dostać. W tym roku wpadłam na tą sukienkę przez przypadek na internecie i stwierdziłam, że sobie ją zamówię. Chciałam białą, ale nie było właśnie białej i kupiłam sobie kolor kremowy. Ta sukienka jest taka trochę boho i ona jest taka troszeczkę krótsza z przodu i dłuższa z tyłu. Tu ma takie wiszące, nie wiem co to jest, jak to się <laughs> nazywa. No i ona jest taka koronkowa. Będę ją mierzyć też, zobaczę, czy dobry rozmiar. To jest chyba uniwersalny, ale nie piszę tutaj nic, więc nie wiem. Będę sprawdzała, czy to pasuje. No na wakacje będzie idealna, ale myślę, czy nie zmienić na biały. Kolejną rzeczą to są tatuaże dla dzieci. Będziemy je dzisiaj robić. Te tatuaże świecą w ciemności. No spodobały mi się, więc stwierdziłam, że takie kupię dzieciakom, na pewno im się będzie podobać. No i zostały mi już takie same chyba kolczyki. Kolczyki do nosa. Kupiłam sobie ich sporo, tutaj widzę. Mam dwa takie same, też nie wiem dlaczego. Zamówiłam sobie jeszcze takie dresy. Ogólnie z dresami to ja mam taki problem, że mam za długie nogi i żadne dresy z sieciówek nie pasują. No nie pasują na mnie. I wyczaiłam właśnie, że na Shein są rozmiary, że możesz sobie zamówić na wysokie osoby, tak jak mówiłam już wcześniej przy tych dzwonach. No i dzwony się nie sprawdziły, ale za to sprawdziły się dresy. No i dresy są rzeczywiście długie. Są nawet za długie troszeczkę dla mnie, ale są też za duże. I teraz znowu nie wiem, czy jak wypiorę, to się skrócą i będą dobre, czy zamówić po prostu mniejsze. I wtedy jak wypiorę, to się skrócą i znowu będą za małe. Dresy są ogólnie takie szare, zwykłe. No zwykłe szare dresy. Chciałam mieć szare dresy do szarej bluzy, żeby to jakoś tam pasowało. Takie zakupy zrobiłam, że muszę połowę oddać. <laughs> Miecia, jakie wybrałaś ty?
To.
Takie wybrałaś? Tu już nie ma miejsca, tu już masz jeden, drugi. Tutaj się skończy miejsce zaraz na rękach.
Chciałbym.
No. Ale to jest jeden cały to. Tak?
Tak, mam długie ręce, tak?
Halo!
Cześć!
Cześć!
Ha,
Co masz? O Jezu!
Ku!
Co wy macie?
Ku! Niebieskie dziecko!
Ojej, jakiego?
Ha, ku!
Co? O, ty masz na szyi!
Ja też!
Rany, zobacz babcia, zobacz.
I baskie!
Dziecko!
A skąd wy macie tyle naklejek?
To są właśnie tatuaże!
Tatuaże, aha.
Jak ona umie, popatrz.
No, ojej.
O ja się. A jak przyjedziesz do babci, to też mi zrobisz taki?
Tak! Tylko musimy mieć tatuaże.
Super.
Zrobiłam sobie herbatkę i teraz będę trochę odpoczywać i ja się już, kochani, z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym vlogu. Jest bardzo ładna pogoda, więc na pewno nagram jeszcze nie jednego vloga, więc widzimy się w następnym. Mam nadzieję. Pa!